Ruszamy bioderkami. Raz. Ręce wszyscy w górę! Nie widzę! Rodzice, dziadkowie, ręce w górę! I klaszczemy dla dzieci! Za mną! Machamy rączkami!
W piątkowe popołudnie przy klubie osiedlowym Helikon wiele się działo, a wszystko za sprawą festynu zatytułowanego Kultura Dzielnicowa. W organizowanie corocznej już imprezy zaangażowało się wiele zaprzyjaźnionych instytucji.
Festyn integracyjny Kultura Dzielnicowa to już taka tradycja w klubie Helikon.
Tradycja. Trzeci rok z rzędu robimy ten festyn jako Helikon, placówka podlegająca pod Pałac Kultury Zagłębia. Staramy się na podsumowanie sezonu kulturalno-oświatowego zaprezentować mieszkańcom przy wspólnej zabawie umiejętności dokonania wszystkich naszych, całego ruchu amatorskiego, wszystkich zespołów działających w ramach zasobów naszych klubów, świetlic i pałacu.
W organizacji festynu pomagają Państwu także zaprzyjaźnione instytucje, które przygotowały tutaj swoje stoiska.
Tak, oczywiście są to wszystkie osoby, które również potrafią świetnie się bawić na wspólnych imprezach plenerowych.
W tym roku będziemy mogli także zobaczyć pokaz, który przygotowało Stowarzyszenie Zielone Słońca.
Tak, i to jest po raz pierwszy. W zeszłym roku zrobiliśmy projekcję kina plenerowego. W tym roku dla odmiany właśnie będzie multimedialny pokaz przygotowany przez stowarzyszenie, spektakl Święci Osiedlowi, no i oczywiście jeszcze wcześniej happening, który przygotowany jest również przez stowarzyszenie.
Bardzo ciekawy element stanowił występ przygotowany przez Stowarzyszenie Zielone Słońca, zatytułowany Święci Osiedlowi.
Jaki cel ma projekt realizowany przez Zielone Słońca?
Zielone Słońce razem z nami, a właściwie z młodzieżą drugiego Leo Żeromskiego, ma na celu ożywić atmosferę tutaj, atmosferę bloków, wciągnąć młodzież w jakieś takie ciekawe działania, żeby mogli zrobić coś po lekcjach. Także nasza młodzież jest bardzo chętna do tego, zgłaszają się, dobrze się bawią i na tym nam zależy.
Co Państwo przygotowali w ramach projektu?
W ramach projektu mamy przygotowany happening, postawy wobec współczesnego świata. Zobaczycie Państwo, są to postawy smutne, wesołe. Młodzież zapisała się do takiej grupy, jaka najbardziej leży na sercu. Przygotowywali to przez parę tygodni, do tego jest specjalny podkład muzyczny, przygotowywali scenografię, zastanawiali się nad kostiumami. Także tworzy to dość ciekawą całość. Myślę, że się spodoba.
Ten projekt będzie jeszcze realizowany na terenie Dąbrowy Górniczej. Kiedy i gdzie będzie można zobaczyć spektakle?
Tak, kolejny spektakl będzie w piątek, 28 czerwca o godzinie 19 w Parku Hallera. Będzie to projekt realizowany przy współudziale MOPT-u i kolejna data to 30 sierpnia.